Kolejny szorcik z programu Fusion, tym razem będzie wiązanie w szkicu i będzie to wiązanie typu symetrycznie. Być może nazwa Wam nic nie mówi, ale jest to całkiem przydatne narzędzie, a właściwie całkiem przydatne wiązanie w szkicu. Załóżmy, że mamy jakiś okrąg i załóżmy, że mamy jakiś kwadrat czy prostokąt, jak zwał, tak zwał. Narysuję sobie linię w trybie konstrukcyjnym, żeby wyznaczyć przekątną i wezmę sobie, wybiorę punkt z menu Utwórz. I tutaj po środku tworzę sobie punkt. Klikam Escape, żeby wyjść z polecenia, X, żeby wyłączyć tryb konstrukcyjny i załóżmy, że narysuję sobie jakąkolwiek linię, jedną i przypuśćmy tutaj sobie narysuję drugą linię. I teraz wybierając te wiązanie, czyli symetrycznie, umieszczam, bo nie muszę tutaj jakoś specjalnie manipulować, żeby wybrać ten okrąg, po prostu muszę się zbliżyć gdzieś tutaj do tego punkciku. Klikam i na przykład chcę, żeby na tej linii znalazł się ten okrąg, ale nie gdzieś na tej linii, tylko dokładnie w środku. Tutaj wyznaczyłem sobie punkt, żeby łatwiej było mi chwycić po prostu ten prostokąt i tę linię, czyli ten punkt ma się znaleźć w środku tej linii. I nieważne teraz, jaka ta linia będzie długości, będę mógł po prostu tą linię chwycić i przeciągnąć. Czy z tej, czy z tej, zawsze po środku tej linii będzie ten punkt, to wiązanie. I tak samo w tym przypadku, czyli z okręgiem. Nieważne, jakiej długości będzie ta linia, nieważne pod jakim kątem będzie ta linia, zawsze będą te linie, w sensie te bryły w centrum danej linii. Tyle na dziś.